Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Wieści z ostatniej chwili, ponieważ uruchomiliśmy termin sylwestrowy, to chciałbym wam dać do zrozumienia, że można sobie przyjechać, niekoniecznie skoczkowie, może któryś z widzów chciałby po prostu spędzić sobie czas w ciekawym miejscu ze skoczkami, ale nie tylko ze skoczkami. Od dwudziestego szóstego do grudnia do trzeciego stycznia mamy otwarte podwoje, mamy jeszcze kilka miejsc. Chłopaki ostatnio narąbali się drewnem, także można spokojnie znowu w saunie napalić. Posiedzieć sobie nad basenem, dlatego że akurat przełom grudnia i stycznia zwykle jest słoneczny, chociaż jest rano zimno, ale i tak przypuszczam, że jest dużo cieplej niż to, czego się możecie spodziewać na wschodzie Europy. Na wschodzie Europy w ogródku nie macie takich o tutaj cojones, które sobie rosną na drzewie. A można będzie te cytrynki zerwać przy okazji przyjazdu. Także yy, wstawię zaraz wam, yy, dużo y jest, zaraz będą się puryści kanałów YouTube będą się czepiali, że nie trenuję odpowiednio pracy głosem i wmontowuję dużo y. Wstawię adres kontaktowy do Uli, żebyście mogli dowiedzieć się co i jak. Jeżeli macie ochotę na spontaniczny przyjazd, to podwoje są otwarte. Kilka miejsc spokojnie dla Was jeszcze mamy. Pozdrawiam serdecznie. Krótki film, co? Czasami też potrafi krótko.